No, no mów Filip.
Jedenasta.
Cześć kochani, tu my czwartek. Byliśmy już w niedzielę River Festival
Tak.
A dzisiaj teraz gdzie jedziesz?
do London Blackfriars.
Tak? Na wycieczkę do Londynu jedziesz?
Mhm.
Mhm. Michu, mhm.
No tak wam Filip opowiedział. Tu jedzie babcia, Madzia.
Tak, jedziemy.
Madziuś.
No, uśmiechnij się mamuś ze mną.
No jest ładnie, tak.
No. Tak, jedziemy do Londynu na małą wycieczkę.
A tatuś, a dokąd pociąg jedzie?
Tak. No dokąd? Ogólnie pociąg jedzie do Gatwick Airport. A my jedziemy do Londynu na wycieczkę.
Pójdziemy z Filipkiem.
Tak, i kto jeszcze jedzie z Filipkiem?
Nie, tam pociąg nie jedzie do Brighton.
Nie, nie jedzie do Brighton.
To my pociąg jedzie,
Do Gatwick Airport.
a Filip idzie pociąg do...
Do Londynu. O.
Do królowej.
Tak, do królowej na herbatkę. Tak, Filip? Jedziemy do królowej na herbatę?
Nie.
Nie?
Tomek.
Tak.
Tatuś, która jest godzina?
Na lody.
Filip.
Tatuś, która jest godzina?
Godzina jest siedem po. No dobra, kochani, to do następnej wrzutki. Narty! Siema, kochani. Jesteśmy w Londynie. Już przyjechaliśmy. No idziemy w stronę London Eye. Nie, przepraszam, w stronę Tower Bridge. Powolutku.
After Tower Bridge.
Nie wiem, synu. Zobaczymy, gdzie pójdziemy. Jak widzieliście, nic nie nagrywałem ostatnio, bo ponieważ miałem urodziny. Widzieliście tego shota krótkiego?
Hello.
I więc nic nie wrzucaliśmy ostatnio. Skończyłem już trzydzieści trzy lata. Chrystusowe, jak to się mówi.
Tatuś, leci samolocik.
Przeżyłem. No leci samolocik, leci.
Gdzie leci?
Leci samolocik, leci. Chrystusowe lata już przeżyte. Tak. Mało.
Nic, kochani, to tyle. Do następnej wrzutki, coś będzie ciekawego, to nagramy. Trzymajcie się. Yo.
Tatusia, a gdzie nagrałeś?
Co? No nagrywamy, nagrywamy, nie?
Gdzie jesteśmy?
O, w Londynie. To trzymajcie się, kochani. No, kochani, babcia. No, kochani, tu jesteśmy już dalej. Piękna pogoda w Londynie. Uhu.
A idziemy?
Zara, bo z następnej wrzutki.
Tutaj są same takie.
Idziemy, kochani. Dalej. Tu coś zjeść byliśmy niedawno. O, tu patrz, jakiś stary, pewnie z siedemnastego albo szesnastego wieku jakiś statek. O, tutaj są. O, nie mogę zbliżyć, kochani. No trudno.
That then got bought out by Helbiz, both of which documentary that Amazon made called All or Nothing.
O, babcia zdjęcie sobie robi. Oczywiście już miłośnicy Do you have any change, please? Chodzi już tu o ten czarny z browarem. O, wracamy stamtąd. No nic, kochani. To do następnej wrzuteczki. Chociaż się wam pokażę z tej strony. No bo musimy tu iść dookoła, nie? O, proszę.
Jak on tu wjechał?
No przycumował tu jakoś, to przy, przyciągnęli. Może do jakiegoś filmu było to nakręcone.
Nie wiem, nie? Pięknie, nie?
Jak Piraci z Karaibów. O.
No jeszcze ci telefon nam spadł.
Nie, nie spadł. No dobra, kochani, to do następnej wrzuteczki.
Idziemy?
Pięknie, pięknie.
Nagrywa, nie wiem.
Tak jeszcze króciutko nagrywamy Shard, najwyższy budynek U K. My idziemy dalej. Jak wam mówiłem wcześniej, nie nagrywaliśmy wcześniej nic, bo przygotowania do moich urodzinek były, więc <clears throat> nic nie nagrywałem. Ale dałem ostro w palnik, wam mówię. Dawno się tak nie urżnąłem. Jakaś katedra. No dobra, kochani. Ja do następnego. Trzymajcie się. Dzień dobry.
Tatusza nie.
Zobaczcie, jak pięknie.
Chodź, kupimy tu chusteczki nawet.
O, no to idźcie, ja to tutaj będę O.
Chusteczki.
Popatrzcie, jak to pięknie jest. Ślicznie. No tak to mówią, po Londynie można chodzić. To by trzeba mieć kilka dni, albo jak nie tydzień, jak nie lepiej, żeby cały Londyn zwiedzić.
Może nie.
Wzdłuż i wszerz. Tu mówią. Taka statuetka małpek. Nie będę ludzi za bardzo też pokazywał, ale dzisiaj jest czwartek, ale wiadomo, nie?
Pomóż. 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 Uhu.
Pełno ludzi zawsze. Londyn to jest Londyn.
Tatusia, gdzie będziemy?
Busy. Zawsze, jak zawsze. Stamtąd wyszliśmy. My sobie idziemy tutaj. Tu też takiego ładnie zrobili. Piękne. Ja już to widziałem. Pierwszy raz byłem w Londynie, to już to widziałem. Śliczne, bardzo ładne.
Co to jest, tatuś?
Co, synek?
Co to jest, tatuś?
No to jest sala takie coś, można powiedzieć, jak statek, coś podobne. Do statku, no bardzo ładne, nie?
Wow. Filip. Filip, zobacz.
No, bardzo ładne. Chwiluś, uważaj, no.
Filip, Filip, zobacz.
No zobacz, jakie ładne, nie?
Mm.
Hamulec, Naduś.
Co to jest, tatuś?
Ludzie te pieniążki wrzucają na szczęście. Ja. Wrzucimy pieniążka, Filip, na szczęście.
Tak.
Tak? Ej. Pieniądze są. Masz, Filip, wrzucaj. Żebyś był zdrowy, żeby twoja operacja się udała.
O, przejścia tu nie ma. Ale tam dalej chyba przejście jest. Bądź chwilę. O. Filu! Filuś! Uhu. Pomachaj! Siema! No, naprawdę pięknie. No nic, kochani. To do następnej wrzuteczki. Tak, pomału troszeczkę wam pokażę Londyn. No, trzymajcie się. A my idziemy sobie tam. I babcia my... Bo my się ogólnie mierzymy iść tam, nie? Tower Bridge. Dużo ludzi myli to z London Bridge, ale to jest Tower Bridge. No Madzia, jest podjazd na wózki, zobacz. No teraz i coś tam musi być.
Gdzie?
Tu masz podjazd na wózki. Chodź.
Ale Jezu, gdzie to patrz.
No i co? Ja dostałem podnoski na urodziny, to ja płacę. Idziemy. No i co? Okej, to znowu króciutka wrzutka. Patrzcie. To jest złomnik z drugiej wojny światowej. Zobaczymy, czy będzie otwarte. Będzie można było wejść i kupić bilecik. Ludzie widać, otwarte jest. Myśmy trzy razy chyba byliśmy, jak mi się wydaje. I trzy razy i nie dało rady biletu kupić. Zobaczymy, czy da radę wejść dzisiaj. No tego, że my z Filipkiem jesteśmy, ale zobaczymy. Mi się wydaje, że raczej powinno być spoko. Ale sprzęty. Co?
Mówię, zrób.
No kochani, zobaczcie. My już tu jesteśmy. Tutaj, a zamierzamy tu iść. Zobaczymy, czy dałoby radę ten na ten statek iść. Tak zastanawiamy się. Zobaczymy. Ale no. I na Ukrainę wysłać. Niech ruskich niszczy.
No już poczekaj. Tam zeszliśmy, a idziemy tam. Magda, mama pali, poczekaj.
Magda!
Filip, usiądź prosto, mamy już tu. Coraz bliżej London Eye. Idziemy. Wjedziemy na windę. I pójdziemy sobie do góry.
Gdzie idziemy?
No, przejście London Eye. To sobie Tower Bridge, przepraszam. Nie London Eye. Przejdziemy się, zobaczymy. <clears throat> Co będziemy mieli dalej w planach. Może pójdziemy coś zjeść, jakiś obiadek. Na kawkę, coś.
Daj mamie zrobię zdjęcie.
No chodź.
Przecież już nagrywałeś Londyn.
Tak, ale... Co tam jakiś zamek? Już, już. Ui. To do następnej wrzutki, kochani.
Już obsługuje, czy co?
Nie wiem.
Ale małego.
O, cześć kochani. My już pomału już śmigamy już do domu. Taki luźny wypadzik do Londynu. Mam urlop trzy dni, bo nie wspominałem. Wyhaczyłem tanie bilety do Polski. Lecimy sobie na tydzień we wrześniu do, Poles- do Polandu. Wszyscy razem. Więc jakoś się śmiga. Miły spędzony dzień. Madzia też ma urlop, jak widzieliście. Jakoś leci. Oh, cieplutko, jak widzicie, jest wszędzie w całej Europie. No nic, moi kochani. To będę już kończył w tym odcinku. To trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Więc do następnego odcinka. Trzymajcie się. Jo.